No i miało być wszystko jednym ciągiem, ale coś źle klikłem i się przerwał tamten filmik i musi być drugi. No tu mam w tej budzie mam basioka, którego planuję nie dogrzewać. Obłożyć go jeszcze dodatkowo później słomą. Przykryć plandeką i no i tak będzie sobie siedział. O. Nie wiem, zobaczę, jak to zrobię. Może tylko słomę dam jeszcze bardziej dookoła na dole. Myślę. Tam mam już przykrywane też bananki, zaraz tam podejdę. O, tutaj budka Maurylego trochę się zmieniła. Miałem takie okna stare i postanowiłem, że jemu tutaj te okna założę. O, można sobie otworzyć. Będzie miał słoneczko i będzie sobie rósł. Jakiś taki ten liść ostatni jest już taki nie za ciekawy. Może przymarz trochę. No. Także to jest buda. No tutaj są te szpary. O, widać. Są takie szparki milimetrowe. I nie wiem, jak to się będzie spisywało. Albo obkleję taśmą jakąś dookoła może. Dopóki nie będzie za zimno, to te szparki będą raczej pomocne, bo będzie trochę wentylacji. Ale jak przyjdzie minus 20 albo minus 30, to będzie problem. Wtedy będę musiał chyba wszystkie budy jakimś streczem poowijać. O, okno brudne, ale umyję się. No i tu mam budki też skończone, ale bez dogrzewania na razie. Tak, tu siedzi basiok. Widać, basiok. No nie mam jakiegoś fajnego sposobu sprytnego na te no, mocowanie tych pokryw. No, na razie kamieniami to robię. No pewnie tak już chyba zostanie, znając życie. A tu jest ten Sikkimensis.
Red Tiger. Na razie mu jeszcze nie poobcinałem wszystkich liści. Tylko tam z dołu takie starsze i te z góry, które wystawały ponad budę. No zobaczę, jak się będzie zachowywał. No. No to już grunt jest ze spadkiem, także tu musiałem część podkopane ma. Styropian w gruncie częściowo jest. No, kołki są wbite w ziemię, także wichura żadna tych bud mi nie porwie. No jedynie może porwać pokrywy, ale jak będzie miała być większa wichura, no to prawdopodobnie dam większe kamienie na nie. No ciekawe, jak ten Maureli będzie się sprawował. No, Maurelemu już tutaj dałem taki kabelek grzewczy, żeby go troszeczkę już tam grzało, żeby ten grunt nie zdążył mu za bardzo ostygnąć, bo później może być ciężko go rozgrzać na nowo. A on pewnie nie lubi takiego zimnego gruntu jak basioki. Zostawiłem mu na razie części liści po to, żeby mogły jeszcze no, pracować, żeby mogły spełniać funkcję liści jeszcze. Skoro on jest w gruncie, ma szybę, ma światło, to on będzie pomału rósł. Tak myślę, że on będzie przez całą zimę pomału rósł. Może lepiej, żeby nie zasypiał na dobre, bo później może się nie obudzić. No ale to tylko takie moje takie tylko wymysły. Okaże się wiosną. No dobra, na razie.